Kto komplikuje, ten nie handluje.
Witaj w Biznesowej Odnowie.
W tym programie pomagamy przedsiębiorcom upraszczać marketingowy przekaz, lepiej komunikować się z klientami i partnerami, a w rezultacie osiągać lepsze wyniki biznesowych działań.
Jeśli czujesz, że w twojej firmie drzemią marketingowe rezerwy i chciałbyś je uaktywnić, nasz program jest dla Ciebie.
W naszych spotkaniach prezentujemy skuteczny system marketingowy i pokazujemy, jak z niego korzystać.
Krok po kroku przedstawiamy siedmioczęściowy schemat Biznesowej Odnowy.
Dzięki temu wraz z nami odkryjesz swoją firmę na nowo. Biznesowa Odnowa to Krzysztof
i Leszek. A więcej o nas na stronie biznesowa odnowa kropka p l.
Witamy bardzo serdecznie w trzecim już odcinku naszego programu. Dzisiaj powiemy o tym, że łotr jest pilnie poszukiwany, czyli że bohater ma problemy. W poprzednich odcinkach mówiliśmy ogólnie o tym, czym zajmuje się Biznesowa Odnowa i jaki jest cały schemat opowieści, którą chcemy przedstawić naszemu klientowi. A w drugim odcinku wprowadziliśmy pierwszy element, najważniejszy element naszej opowieści, czyli bohatera, którym, jak się okazuje, nie jest wcale nasza firma, nie jest wcale, nie są wcale nasi pracownicy, tylko bohaterem naszej opowieści jest właśnie nasz klient. I powiedzieliśmy przede wszystkim, jakie są cele naszego klienta i pokazaliśmy na przykładzie, w jaki sposób dokonaliśmy transformacji, dokonaliśmy biznesowej odnowy w firmie naszego klienta i pokazaliśmy i przekonaliśmy go, że należy zmienić obsadę głównej roli, którą wcześniej była kserokopiarka, a po naszej zmianie, po naszej odnowie bohaterką stała się królowa biura i kobieta, która w tym biurze pracuje. Powiedz w takim razie, Krzysztofie, co jest kolejnym elementem naszego, naszej opowieści?
Jeszcze znacie już te elementy, które Leszek powiedział. Następnym elementem jest problem, a właściwie problem naszego bohatera. Tylko no, jak zdefiniować taki problem tego bohatera? No i po co go w ogóle szukać? Czy ten bohater musi mieć problem, nie może żyć spokojnie? Czy w filmie musi być czarny charakter? Czy to jest w ogóle komukolwiek potrzeb- potrzebne?
No, wydawałoby się, że problem stanowi problem, w związku z tym byłoby fajnie, gdyby go nie było. Tylko teraz wyobraźmy sobie przez chwilę, że rzeczywiście żyjemy w takim świecie bez problemów. Wyobraź sobie, że żyjesz zupełnie, nie masz żadnych problemów. Rano budzisz się, wszystko jest pięknie, wszystkie twoje marzenia są spełnione, wszystko dzieje się dokładnie tak, jak tego oczekujesz. Albo jeszcze inaczej, zachęcam cię do tego, żebyś pomyślał, pomyślała o filmie. Jesteś w kinie, oglądasz film, w którym główny bohater właśnie budzi się i on nie ma żadnych problemów. I, i tak naprawdę no, film się powinien skończyć, bo, no bo w czym możesz pomóc? W czym, co możesz rozwiązać? Co się może wydarzyć? Dopóki, zauważ, dopóki nie pojawi się coś, dopóki nie pojawi się pe- pewien przełom, dopóki nie pojawi się Problem właśnie, dopóki nie pojawi się jakiś czarny charakter, który w jakiś sposób zburzy życie bohatera, to tak naprawdę nie ma co robić. Dlatego właśnie również w opowieści, którą toczymy wraz z naszym bohaterem, w której opowiadamy o naszym bohaterze, docieramy do problemu. Stąd te wszystkie pytania, które Krzysztof zadał, mają sens, bo rzeczywiście problem jest tym, co wywołuje działanie. Bez problemu nie ma potrzeby jakiejkolwiek akcji, jakiejkolwiek reakcji, nie ma potrzeby robienia czegokolwiek. To właśnie po to przywołujemy łotra, przywołujemy problem i okazuje się, że te problemy mogą być bardzo różne.
Mhm.
Po co, po co nam jest potrzebny ten czarny charakter?
Tak jest, tak jest, tak jest. Czarny charakter musi, przede wszystkim musimy go scharakteryzować. Tak samo jak i problem w naszym przekazie marketingowym, tak i w kinie musimy tego łotra scharakteryzować. I ten łotr musi stanowić źródło problemu. To po pierwsze. Po drugie, powinien być rozpoznawalny. Musimy wiedzieć, kim on jest. I czarny charakter powinien być tylko jeden. I wróg powinien być realny. I to głównie na naszych stronach internetowych i w przekazie powinno wybrzmiewać. Nie może być wiele wrogów na stronie, nie może być wiele czarnych charakterów, nie może być nierozpoznawalny, bo jest ich taka mnogość. Musi być jeden. Na samym początku musi być jeden. Zauważcie, filmy bazują na tym. No, od najstarszych, od tych dziecięcych filmów, tak, jest, jest w, Króle, w Królu Lwie mamy Króla Lwa i, i Skazę, mamy Batmana i Jokera, mamy wiele takich postaci, tak, Lloyd, Lloyd, Darth Vader, tak, i Luke Skywalker.
Lord Vader, tak. Mhm.
No i mamy tych czarnych charakterów w wielu filmach i także na, w naszym przekazie marketingowym musimy ich odnaleźć.
Powiedziałeś tylko, ym, chciałbym, żebyśmy wrócili troszeczkę, powiedziałeś o tym, że ten problem musi być jeden. To znaczy, chodzi o to, że nie powinniśmy się zajmować innymi problemami. To znaczy, dlaczego Krzysztof o tym powiedział? Dlatego, że wyobraź sobie, że rzeczywiście w swoim przekazie zajmujesz się jakimiś tam dodatkowymi sprawami, rozmydlasz w ten sposób swoją opowieść. To nie, to nie znaczy, że twój bohater faktycznie ma tylko jeden problem, tylko z całej, z całej rzeszy wszystkich różnych problemów, które on ma, masz po prostu wybrać ten jeden, którym ty się zajmujesz, tak? Czy ten problem, czy ten problem to zawsze jest jakby problem tej samej natury?
Tak jest, ten jeden.
Czy to, czy to jest zawsze tego samego typu problem?
Znaczy, no mamy, znaczy wy sprawdziliśmy i w reklamach zauważycie, są trzy typy problemów <clears throat> różnego rodzaju. Pierwszy to jest problem obiektywny, że na przykład samochodem chcemy dojechać z jakiegoś jednego miejsca do następnego miejsca, tak?
Mhm.
Potem możemy mieć problem emocjonalny, no żeby było komfortowo, wygodnie, bezpiecznie, to zależy jak marka e, to komunikuje. I mamy trzeci problem, taki problem filozoficzny. Chcemy na przykład wybrać auto, które długo będzie nam służyło. Chcemy na przykład wybrać auto, które jest nieszkodliwe dla otoczenia, dla ekologii, więc to są te elementy. I wydawałoby się, że to jest dosyć proste.
Oczywiście jest najczęściej wybór tego problemu obiektywnego. Ten problem obiektywny każdy z nas potrafi dosyć prosto zidentyfikować, ale tak naprawdę to ten problem obiektywny niczego wielkiego nie wnosi do naszego przekazu marketingowego. Musimy odnaleźć ten problem emocjonalny. Co w nas gra, z jakiego powodu chcemy to zrobić. Tu Leszek ma świetne przykłady o odchudzaniu się, które nie są tak naprawdę problemem takim, że chcemy być szczuplejsi, tak?
No właśnie, bo mam wrażenie, że większość sprzedawców jakby, nie wiem, czy, czy umyślnie daje ciała, czy po prostu im się nie chce, czy faktycznie nie potrafią rozpoznać tego właściwego problemu. I, i, i chyba tutaj najczęściej dochodzi do niewłaściwego zrozumienia. To znaczy, chciałbym tylko trochę usprawiedliwić sprzedawców, bo rzeczywiście bardzo często klient, kiedy się do nas zgłasza, to on już jakby trochę wychodzi do przodu. Czyli klient nie przychodzi z tym, co rzeczywiście powoduje jego wizytę w naszej firmie, w naszym sklepie. Klient nie przychodzi, opowiadając nam o swoim problemie właśnie tym wewnętrznym, tym problemie emocjonalnym, który nie pozwala mu w nocy spać, tylko on jakby trochę już, trochę już wyobraża sobie, jak my zareagujemy i opisuje nam, w jaki sposób my możemy mu pomóc, trochę odbierając nam chleb, <laughs> odbierając naszą rolę. Ale jednak jako dobry sprzedawca powinieneś wraz z tym klientem wrócić i dokładnie rozpoznać. Krzysiek powiedział o odchudzaniu. Tak naprawdę, kiedy Kiedy rzeczywiście myślimy o odchudzaniu, to nie chcemy się odchudzać. To znaczy człowiek nie odchudza się po to, żeby być chudy. Człowiek nie od...
To jest to obiektywne, tak? To jest ten taki problem obiektywny.
To jest ten problem, który zgłaszamy, prawda?
Chciałbym być...
Kiedy idziemy do jakiegoś ośrodka, który faktycznie pomaga w odchudzaniu, to mówimy, chcę się odchudzić. Ale to nie jest, to nie jest ten rzeczywisty problem, który nas tam przygonił. Bo problemem, który nas przygonił, jest to, że czujemy się nieatrakcyjni. Czujemy, że na przykład dzięki temu, że będziemy ładniej wyglądać, co też niektórzy właśnie w ten sposób definiują problem, że chcę ładnie wyglądać, to też jeszcze nie jest problem, to też jest dopiero środek do, do, do tak naprawdę zdefiniowania problemu. Bo to samo ładne wyglądanie też jeszcze nie jest celem tym ostatecznym, bo chcemy ładnie wyglądać po coś. Chcemy zrobić wrażenie na naszej koleżance z liceum, chcemy, chcemy, żeby sąsiadka nam zazdrościła, chcemy, żeby poderwał nas facet, czy no, no, różnie tam, czy kobieta, kurczę, nie chciałbym tutaj wchodzić w jakieś, w jakieś sprawy L G B T. Jak to jest, jak to jest z tym problemem obiektywnym? Czy problem obiektywny jest rzeczywiście taki trudny do zdiagnozowania? Na czym, w jaki sposób trzeba do niego docierać? Czy, czy, czy on rzeczywiście jest trudniejszy, czy tylko nam się tak wydaje?
Problem obiektywny właśnie jest prostszy do zidentyfikowania, bo wiemy, że ktoś chce jechać w jedno miejsce na drugie albo do drugiego. Wiemy, że ktoś chce się odchudzać. Wiemy, że ktoś chce mieć więcej czasu, tak?
Mhm. Tak, to, to jest ta, to jest to proste, tak. Mhm.
Proste. I teraz emocjonalny problem wymaga skupienia, wymaga analizy i to jest element, tak, i zadawania pytań, tak.
Wymaga zadawania pytań, jak się domyślam.
Musimy zadawać pytania i to jest ten element, który z naszymi klientami, którymi budujemy komunikację marki, to jest ten element Jedny, jeden z dłuższych elementów naszej pracy i trudniejszych, tak?
I trudniejszych.
Bo oprócz tego, że trzeba to zidentyfikować i na przykład identyfikujemy to i klient nam, przedsiębiorca odpowiada całą stronę informacji, my musimy ją zrobić do jednej i umieścić w jednym zdaniu na stronie, tak?
Rzeczywiście.
Bo na stronie internetowej też powinniśmy mieć problem obiektywny pokazany, problem emocjonalny pokazany i problem filozoficzny pokazany.
Mhm.
Najlepiej jakby widzowie się też zastanowili w tej chwili, zobaczyli swoje internetowe strony, tak? Żeby mogli sprawdzić i przeanalizujcie, czy macie na swoich stronach takie elementy, nie tylko strony internetowe, to jest także fanpage, to jest także komunikacja marketingowa, to jest także informacja nawet w stopce maila, to jest informacja na waszych materiałach. W związku z tym sprawdźcie w tej chwili swoje strony internetowe, jak one wyglądają, a ja wam pokażę na podstawie kolejnej firmy.
No właśnie, bo zanim zaprosimy widzów do, do przejścia do działania, zanim wezwiemy do działania, to może pokażmy, jak to, jak to wygląda na gotowej stronie. Krzysztof, ja myślę, że twoja strona byłaby tutaj świetna do zademonstrowania tego przykładu. Co powiesz na to, żeby pokazać, jak to jest, jak to jest u ciebie?
Pokażemy, pokażemy. W związku z tym, że jesteśmy w trzecim odcinku i jeszcze mamy kilka miejsc do tego, żeby was omówić, wasze strony omówić, to dzisiaj omówimy moją stronę w zastępstwie, a następnym razem kolejne firmy, kolejne firmy, które dołączą do naszego programu Biznesowa Odnowa i na tej podstawie omówimy. Ja wam pokażę nie pierwszą odsłonę strony, dlatego że sami wejdziecie potem na stronę krzysztof dybiec kropka p l i sprawdzicie, co jest na pierwszej stronie, gdzie jest ten bohater. Ja wam pokażę już ten drugi element, w którym właśnie sprawdzamy, jakie ma ten nasz klient problemy obiektywne, emocjonalne i filozoficzne. Tutaj, jak zobaczycie, obiektywnym problemem jest brak czasu.
Mhm.
Czyli tu mamy, że klient zajmuje się wszystkim we swojej firmie. Ci, którzy prowadzą działalność gospodarczą, nie jest odkrywcze, bo ja się spotykam z wieloma osobami, z wieloma firmami i właściwie każdy mówi, nie mam czasu, nie mam czasu, cokolwiek nie zaproponujemy, nie mam czasu. Więc wypisujemy, wiesz doskonale, że i tak nie zajmiesz się wszystkim. Nawet jeżeli byś bardzo chciał, to nie masz na to czasu. I tutaj wrzucamy ten problem obiektywny. Następnym problemem jest emocjonalny. Co nim kieruje, co się stanie takiego? Jeżeli nadal będziesz to robił, ucierpi twoje zdrowie, relacje i pasje. Dopadnie cię frustracja i zniechęcenie. Czujecie, tu jest ten emocjonalny problem. I problem filozoficzny to taki, który mówi o tym, że możecie mieć z powrotem radość z prowadzenia swojego biznesu. Możecie robić to, co lubicie. Możecie robić to, w czym jesteście najlepsi. I tu mam lepiej, jeśli będziesz robił tylko to, co lubisz i w czym jesteś najlepszy. Komunikujemy to jednoznacznie. Oczywiście mamy też Zdjęcie klienta, który jest załamany i który trzyma się za głowę i który ma tutaj stertę pracy. Jest informacja, że życie jest krótkie, więc trzeba z niego korzystać. To są dodatkowe informacje i dwa przyciski wezwania do działania, które są zawsze na naszej stronie, ale to jest odcinek dopiero z, e, kolejny za następnym, więc wtedy będziemy omawiać, co te wezwania do działania tutaj powodują. Więc zapraszam Was na tę stronę i sprawdźcie, jak to wygląda. I wtedy po zakończeniu problem, programu, tak jak Leszek powiedział, zapraszamy do analizy. Będzie też na internecie, możecie, T V T ma u siebie na Facebooku, ma na swoich stronach, macie dostęp do tego programu, możecie wtedy wrócić, sprawdzić i przeanalizować, jak to wygląda na waszej stronie.
Czyli podsumowując to, co Krzysztof nam pokazał, trzy poziomy problemu, bo tak naprawdę to jest, to jest jakby ten sam problem objawiający się na trzech poziomach. Ten poziom, który najczęściej jest widoczny, który najczęściej jest zgłaszany, czyli ten problem zewnętrzny albo problem obiektywny, to jest to, co jakby jest widoczne na pierwszy rzut oka i to, z czym najczęściej klient się do nas zgłasza i to, co klient deklaruje. Ale tak naprawdę jest to właśnie zewnętrzny objaw tego wewnętrznego problemu, czyli klient mówi nam, że chciałby mieć więcej czasu. Klient Krzysztofa zgłasza się do niego, bo chciałby pomocy na przykład w pracy nad swoim marketingiem, bo sam nie wyrabia, bo sam już ma dosyć robienia zupełnie innych rzeczy niż te, które miał na myśli, kiedy zakładał biznes, prawda? Bo nie zakładał biznesu po to, żeby zajmować się marketingiem, tylko po to, żeby budować domy, albo, albo budować, sprzedawać samochody, albo robić inne rzeczy, a tymczasem musi siedzieć w księgowości, w marketingu, w różnych innych rzeczach i z tym problemem zgłasza się do klienta. Ale problemem, który rzeczywiście go irytuje, który nie pozwala mu w nocy spać, to jest frustracja, to jest zmęczenie, to jest zniechęcenie, to jest brak chęci do dalszego działania. Nie tak to miało być, nie w tym kierunku to miało, miało pójść. I do tego problemu ty musisz ze swoim klientem dotrzeć, musisz z nim porozmawiać, dlatego że tutaj może się okazać, że poruszą się sprawy zupełnie innych problemów, że okaże się, że to, co, to, co trzeba podać jako rozwiązanie, jest znacznie szersze, jeszcze inne. I nad tym wszystkim góruje jeszcze problem filozoficzny, czyli to, czy faktycznie musi być tak, że żeby mieć dobry marketing, to trzeba skończyć samemu jakieś szkoły, trzeba być M B A, trzeba być magistrem marketingu i zarządzania, czy na przykład rzeczywiście można tę pracę skierować do innych ludzi. Zastanów się teraz, drogi nasz kliencie, drogi nasz odbiorco, jak to jest u Ciebie? Czy rzeczywiście docierasz do problemów swoich klientów? Czy Właściwie rozpoznajesz wszystkie trzy poziomy tego problemu i czy rzeczywiście Twoja oferta, Twój produkt to jest rozwiązanie przede wszystkim tego problemu wewnętrznego, ale co bardzo ważne, kiedy Twój klient powie OK, kupuję, zamawiam, chcę, czy wszystkie te trzy problemy znajdą rozwiązanie przy tym, przy tej jednej transakcji. Czy Krzysztof chciałby jeszcze coś?
Tak. No, możesz to zrobić sam oczywiście, jak już przeanalizujesz, a możesz dołączyć do naszego programu. W naszym programie właśnie analizujemy Twoje działania marketingowe i Twój przekaz marketingowy. Krok po kroku sprawdzamy, czy masz to wdrożone, a jeżeli nie, to to wdrażamy. I jeszcze dodatkowo uwaga, w związku z tym, że przeprowadzimy u Ciebie biznesową odnowę, to przeanalizujemy to właśnie na antenie telewizji T V T. Możesz się zgłosić do mnie, mój numer pięćset pięć sto dwadzieścia pięć osiemset cztery lub do Leszka,
Mój numer pięćset jeden sześć siedem sześć zero zero jeden.
lub do działu reklamy, marketingu, do, do telewizji T V T. I w kolejnym odcinku zaprosimy na to, żebyście dowiedzieli się o przewodniku,
Tak, w naszym następnym odcinku zaprosimy na scenę przewodnika i
który pokazuje swoją siłę i wrażliwość. Nie tego przewodnika, który przepuszcza prąd. Dowiecie się w następnym odcinku, o jakim przewodniku powiemy. Dzisiaj było niezmiernie nam miło Was gościć. Zapraszamy Was na następny odcinek i pamiętajcie, zawsze możecie dołączyć do programu. I jeszcze o czym trzeba pamiętać, że kto komplikuje, ten nie handluje.
y, ten nie handluje.
Do zobaczenia.
Bardzo dziękujemy, do zobaczenia. Cześć.
Dziękuję.